W naszym wspólnym interesie jest więc to, żeby w Lublinie powstawało jak najwięcej nowoczesnych mieszkań. No i żeby powstał park.
A co z przewietrzaniem?
Oficjalne ekspertyzy i naukowe opracowania potwierdzają, że główny układ wiatrów w Lublinie jest południowo-zachodni. Oznacza to, że Górki Czechowskie leżą niejako bokiem i dlatego nie pełnią strategicznej roli dla miasta.
Jesteśmy na Górkach Czechowskich, żeby pokazać Wam, jak bardzo jest to wietrzny teren, wbrew temu, co mówi deweloper. Byłem 15 minut temu w Śródmieściu, zero wiatru, kompletnie bezwietrzny dzień, ponieważ zbliża się jakaś burza. Jak to mówią, klasyczna cisza przed burzą. Zobaczcie sobie niebo, jest lekko zachmurzone. Nie ma w mieście praktycznie ruchu powietrza, mam na myśli Śródmieście. Natomiast na Górkach Czechowskich są takie cykliczne poryw, takie podmuchy wiatru. Bardzo prosto możecie sobie zobaczyć dwa różne takie małe wiatraczki. Wiadomo, że prędkość wiatru na każdej wysokości będzie inna, dlatego też te wiatraki są umieszczone na dwóch różnych wysokościach. Nie jesteśmy na szczycie wierzchowiny lessowej, jesteśmy tak mniej więcej w połowie jej wysokości. Tam na wprost macie wąwóz. W wąwozach też wiatr wieje, natomiast tam są krzaki, więc ten przepływ powietrza jest troszeczkę zaburzony. Natomiast zobaczcie, jak najbardziej teren jest praktycznie cały czas pod wpływem wiatru. Wiatr jest z kierunku północnego, tak jak mówił tutaj pan jeden z profesorów, to się potwierdza. Widzicie sami, że jest tam kierunek północny. Żeby wam udowodnić, to zróbmy tak. Tam w oddali, za tym krzakiem, jest biurowiec przy Alei Kraśnickiej. Tam macie osiedle wzdłuż ulicy Poligonowej. Zobaczcie, czyli jak najbardziej kierunek jest to potwierdzony. Za chwileczkę przejdziemy w inne miejsce, żeby zrobić też ten pomiar w innym miejscu i obalić mit, który mówi deweloper i jego fachowcy o tym, że na Górkach Czechowskich nie ma wiatru, że górki nie napowietrzają Lublina. Za chwilkę pójdziemy w inne miejsce. Kolejny punkt pomiaru napowietrzania miasta Lublina. W oddali nasz punkt odniesienia biurowiec przy Alei Kraśnickiej. Także widzicie sami, z którego kierunku, z jaką siłą wieje wiatr. Przypomnę, w centrum praktycznie nie było wiatru. Tutaj jest jego pod dostatkiem, czyli jak najbardziej jest przewietrzanie miasta ze strony Górek Czechowskich. Ten wiatr jest zmienny, on czasami ustępuje, ale ogólnie ten ruch powietrza tutaj jest, można powiedzieć śmiało, cały czas ten ruch jest.
Wieje na maksa na Górkach Czechowskich, aż zwiało nam drugi wiatraczek malutki. Także fachowcy, którzy twierdzą, że górki nie napowietrzają miasta Lublina, no poczytajcie, przyjdźcie tutaj z wiatraczkiem w prosty sposób, sami sobie udowodnicie, że... Kolejny punkt pomiarowy, tam w oddali Koncertowa 4, zobaczcie, jak wieje mocno. A jesteśmy w miejscu troszeczkę zadrzewionym. Patrzcie, tu są drzewa. Następne miejsce, w którym robimy pomiar. Z prawej strony biurowiec przy Kraśnickich, z lewej strony tamten wieżowiec to jest KUL. I tutaj wiatr będzie nieco słabszy, ponieważ zobaczcie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w krzaczorach, czyli też nie powinno wiać. Ja to pokazuję po to, żebyście widzieli, że mimo że są tutaj krzewy, to teren jest przewietrzany. Jedyna rzecz, która może zablokować przewietrzanie Górek Czechowskich, to są budynki. Pięknie wieje, pięknie napowietrza Lublin. Pooglądajcie sobie, popatrzcie. Nie dajcie się nabrać na te bzdury, które puszczają w radio, które pokazują wam. Nie bądźcie takimi baranami, jakie są umieszczane na grafikach. Przez nie powiem kogo, ale są. Na stronie nie powiem jakie, możecie sami te grafiki zobaczyć. Nie bądźcie baranami. Nie dajcie sobie wcisnąć kitu. Kolejne miejsce pomiarowe, miejsce dobrze wam znane. Tam na dole strzelnica, która de facto została zniszczona, ale już o tym mówić nie będę, co się z nią stało, bo wszyscy wiedzą. Tutaj wieje troszeczkę mniej, ponieważ jesteśmy za krzewami, dosyć takim miejscu mocno zadrzewionym, ale pokażę wam mniej więcej, jak wygląda ten właśnie obszar. Dlaczego tak bardzo tutaj nie wieje. Macie właśnie dużo krzewów, tam w oddali osiedle. I planowane osiedle ma być kopią praktycznie, jeżeli chodzi o kubaturę tego, co widzicie po drugiej stronie ulicy, czyli no, blok na bloku, kopiuj wklej, jak najciaśniej, jak najwięcej i tak dalej. Jesteśmy w miejscu wylotu tej wierzchowiny, właściwie tego wąwozu lessowego w stronę Doliny Czechówki. Tam w oddali kręci się wiatrak, a to miejsce pokazuję wam nie bez przypadku, ponieważ ten cały obszar ma być zabudowany blokami, bardzo gęstymi blokami. Tak mniej więcej ma to wyglądać. Teraz macie tutaj wizualizację.
A poza tym żadne doliny na Górkach Czechowskich nie będą zabudowywane, nawet na centymetr, więc możemy wszyscy czuć się bezpieczni.
Dziękuję za rozmowę. Reklama.
To jest pomysł dewelopera. Bardzo cenne miejsce i widzicie, że wiatrak mało nie odleci. Jest to miejsce, w którym jak najbardziej to powietrze się ześlizguje. Właśnie z tamtego kierunku. Nawet pewnie słychać w głosie, że wiatr wieje dosyć mocno. Jest to jak najbardziej klin napowietrzający. Zabudowa tego miejsca jakąkolwiek wysokością spowoduje zakorkowanie, zatkanie tego miejsca i tamte dzielnice, które widzicie w oddali, Sławin, Sławinek, Śródmieście, praktycznie cała ta strefa miasta zostanie odcięta od świeżych dostaw tlenu, bo wiadomo, że to powietrze ono jednak dobiega z różnych kierunków. Tutaj z kierunku północnego wieje, więc jeżeli nie ma wiatrów zachodnich w Lublinie, mamy dostawę świeżego powietrza non-stop. Także zabudowa zniszczy, zatka całkowicie. To potwierdza, ten wiatraczek to wszystko potwierdza, no po prostu kłamstwo, że ten teren nie jest napowietrzający. To jest bzdura. Przyjdźcie, zobaczcie sami, że tutaj wieje, jest świeże powietrze, pachnie już roślinnością, już zaczyna się tutaj wszystko budzić. Wiatraczek cały czas widzicie, on się kręci, także przyjdźcie, zobaczcie sami, nie dacie sobie wcisnąć.